Sprawa konkursu na dyrektora Teatru Miejskiego w Lesznie jest nadal otwarta, a odpowiedzialny za kulturę wiceprezydent Piotr Jóźwiak albo nie udziela odpowiedzi, albo są one niejednoznaczne. Przypomnijmy, we wrześniu 2019 roku podczas konferencji prasowej padły te słowa.
Tak?
Konkurs musi być oczywiście przeprowadzony, tak?
Już jakieś plany na kiedy?
Nie ma jeszcze ustalonego, no to tak jak mówię, no, pełniący obowiązki może być powołany tylko na pewien krótki okres, natomiast na pewno będziemy taki konkurs ogłaszać i ten konkurs będzie w tym zakresie ogłoszony. To jest pewnie procedura kilkumiesięczna, żeby taki konkurs mógł być ogłoszony. No pewnie trudno go robić w czasie trwania sezonu artystycznego.
No to sezon się kończy w czerwcu, panie prezydencie.
Tak, i tak myślę, że to jest...
Tak? Czy w wakacje będzie następny konkurs?
Tak, że myślę, że to będą konkursy, wtedy mogą być one ogłoszone.
Minął już prawie rok od tego spotkania z dziennikarzami, na którym wiceprezydent prezentował nowego, pełniącego obowiązki dyrektora teatru Zbigniewa Rybkę. I co? I nic. Próżno szukać na stronie internetowej miasta informacji o konkursie. W połowie czerwca wysłaliśmy w tej sprawie pytanie do biura prasowego urzędu, ale do dzisiaj wiceprezydent Piotr Jóźwiak na nie nie odpowiedział. Musiał za to udzielić odpowiedzi radnej Koalicji Obywatelskiej Adrianie Machowiak. Pytanie padło podczas ubiegłotygodniowej sesji.
Chciałabym zapytać, kiedy odbędzie się konkurs na dyrektora teatru. Pan prezydent Jóźwiak na konferencji w dniu 9 września 2019 zapowiedział, że odbędzie się on w czerwcu tego roku. Natomiast pan prezydent Borowiak powiedział, że na początku lipca, a ja nie widzę, żeby ten konkurs był ogłoszony. Jeśli się mylę, proszę mnie poprawić. Dziękuję.
Co na to wiceprezydent Piotr Jóźwiak?
Wiem, że być może w czerwcu, ale okej. W każdym razie konkurs jest ogłaszany. Trwa procedura, musimy, jak wiadomo, nie jest to taki prosty konkurs, trzeba powołać określone osoby, jak będziemy mieć wskazaną komisję. Myślę, i to już mogę powiedzieć z dużą dozą prawdopodobieństwa, że pewnie, nie wiem czy w przyszłym tygodniu, ale najpóźniej już w tym kolejnym tygodniu będzie on oficjalnie ogłoszony ze składem komisji, z określonymi osobami. Myślę, że to będzie do połowy sierpnia, o tak mogę powiedzieć, do połowy sierpnia, znaczy no nie wiem, przyszły tydzień to już jest połowa sierpnia, czyli powiedzmy po 15 w tym kolejnym tygodniu będzie na pewno ogłoszony. W poniedziałek mamy takie spotkanie, już je zwołałem z naczelnikiem, z osobami, które będą to ogłaszały o godzinie 9 bodajże, kiedy chcemy wszystkie te formalności zrobić, więc na pewno jeszcze w perspektywie 2 tygodni, o tak będzie ogłoszony.
Obecny pełniący obowiązki dyrektora teatru Zbigniew Rybka sprawuje tę funkcję od września ubiegłego roku, bez konkursu. Zastąpił na tym stanowisku Błażeja Baraniaka, który w czerwcu 2019 po serii bulwersujących opinię publiczną zdarzeń, procesach sądowych z Beatą Kawką i telewizją Leszno złożył rezygnację ze stanowiska.